Siema, dzisiaj tutorial, tutorial jak pobrać WinRARa, a w następnym odcinku będzie tutorial, jak pobrać M S C Loader do My Summer Car, a jeszcze w następnym będzie, jak pobrać po prostu mody do My Summer Car. Wchodzicie sobie w przeglądarkę i wpisujecie WinRAR, wchodzicie w ten pierwszy link i gdy już wam się po-, to pokażę, schodzicie na dół i wchodzicie na najnowszego WinRARa. Ja, ja ten M i patrzycie, czy macie na komputerze sześćdziesiąt cztery bit czy trzydzieści dwa. Ja wezmę sześćdziesiąt cztery bit. Em, gdy wam się już to pobierze, em, klikacie, klikacie tak, instaluj i zaznaczacie to wszystko, to co tutaj mam zaznaczone, ok, i macie zrobione. I powinniście mieć już na pulpicie WinRARa. Dobra, siema.